Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Koalicja 13 grudnia obiecywała samorządom świetlaną przyszłość. Tak, ta świetlana przyszłość będzie zapewniona dzięki panu posłowi Karnowskiemu i jego kolegom, takim miastom jak Warszawa, Wrocław, Gdańsk czy Sopot. Czyli powrót do starej waszej zasady, że mają się rozwijać duże miasta, a małe gminy wiejskie. No już pan pułkownik Sienkiewicz powiedział, gdzie macie na przykład Polskę Wschodnią, gdzie właśnie takie gminy w większości występują. Co proponujecie? 80% dochodu gmin opartych na podatkach, PIT i CIT. Już tutaj przed momentem wrzeszczący z tej mównicy poseł Rymanowicz wykrzyczał i zgodził się z naszymi uwagami, że dyskryminowane będą właśnie między innymi te samorządy małe, małe gminy i samorządy wiejsko-wiejskie. Taki podział, który wprowadzacie, ma być uzupełniony jakąś enigmatycznymi potrzebami finansowymi.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Będzie to oczywiście polityczny mechanizm i tutaj jak kpina zabrzmiała wypowiedź pana Marka Sowy, który mówił o transparentności.
Dziękuję bardzo, pani poseł, i zapraszam pana posła Pawła Masełko.
Panie pośle, pan chyba myśli, że zapomnieliśmy, jak pan dzielił środki finansowe w Małopolsce, kiedy pan był marszałkiem, kiedy tylko i wyłącznie
Pani poseł, dziękuję. Dziękuję bardzo, pani poseł, i zapraszam pana posła Pawła Masełko. Pani poseł, bardzo proszę. Dziękuję bardzo, pani poseł.